Witajcie moi drodzy, jestem Blady, witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy oczywiście w... Co? Dead Island, definitywna edycja. Yy, biegniemy sobie. Oj. Wpadłem w grupę zombiaków, ale dobra. Yy, jakoś się to udało. Robimy zadanie druga głowa Cerbera. Bo czemu nie? Dobra. Wejdź na drabinę. A ja mam trochę za głośno chyba na słuchawkach. Dobra. Pytanie, czy dobrze tu wszedłem? Chyba raczej nie. To takie zrujnowane. Nie wiem, jakby kto na dachu chciał, chciał co zrobić.
That was it!
Dobra. Okej, dobra. Tu mamy te wykończenia. Magnes. Okej. Okej, dobra. Zadziałało. Dowód tożsamości. Tak, numer trzydzieści siedem. A, tu nie mam otwierania zamków. Ale mogę się tu trochę podleczyć tymi napojami energetycznymi. Hmm. Niestety chyba żadnej apteczki nie mam. A chyba widocznie tak trzeba było wejść. Miałem nosa. Oj. Tak. Dobra. No nie mam apteczki. No dobra, biegniemy. Oj. Jednym ciosem. Niestety czas na odrodzenie trwa trochę. Dobra. I dobra, nie ma tu co prze ten przedłużać. A i tu kolejna drabina. Dobra, biegiem, biegiem, znaczy biegiem. Wchodzimy na górę. I dobra. I szukamy, bo się oczywiście na mapie teraz nie wyświetli. Bo to wygląda, jakby ktoś tu próbował dach przerobić na jeszcze jedno piętro. Oczywiście pewnie nielegalnie. To jeszcze tu dalej? Nie, tu nie.
Dobra, tu jest... A, dobra, tu jest wejście. Okej. Co tutaj też zamknięte, no trudno. I teraz trzeci głośnik. Oczywiście drugi poziom otwierania, jakiś pas i dezodorant, no dobra. Yy. Ze skakaniem raczej tak ciężko, nie w tej grze. W Dying Light to owszem, ale tutaj to raczej tak średnio bym powiedział. Dobra, zejdźmy na dół. Coś mi tak gardło boli, mam nadzieję, że mi nic nie rozłożę, bo tak się trochę podziębiony czuję. Ale dobra, biegniemy. Yy, no i dobra. Ale tych szwendaczy pełno. A co tutaj na schronie unika chyba na to wychodzi, że jest.
Let's not take forever, right?
Zobaczymy.
Any news?
Nie. Wychodzimy.
Anything interesting?
Dobra. Czyli to może jednak od zewnątrz trzeba wejść. Dobra, widzę drabinę. No i zobaczymy, jak to ten... Jak to... Jak to pójdzie dalej. Oj, nie. Ale się drze. A ja tylko kasa, już myślałem, że... Hmm, przeskoczy tu. Trudno, ale ładna okolica. Czy ładna? No w sumie teraz to taka nie jest za ładna. Dobra, jeszcze raz spróbujmy. No dobra. piętnaście metrów w tamtą stronę. Więc zobaczymy, o co tam chodzi. Gdzie to może być? To, to jest pytanie. Cóż tu za przyłącze? Dwufazowe? A widziałem trzy kable.
Tu jest. Hmm. Może sterowanie jest w środku. W takim razie. Hmm, bo nie mam pomysłu, naprawdę. Takie zagadki robione. No pokazuję do góry. No dobra, chyba tu jest. Można rzucić zombiaka? O, nawet działa. W sumie jeszcze dzisiaj nie walczyliśmy. O, patrzcie, jak ładnie im te trucizna chodzi. No i pięknie. Potem ich przeszukamy. To jeszcze. Tak, tutaj jest, dobra. trzysta siedem, a ta już nie pamiętam ile tam moja ma w tej chwili. czterysta, no to w sumie niezła ta broń. Za czterdzieści. No to ten tasak można wyrzucić. Felerna prowizoryczna maczeta już będzie lepsza. Dobra. Otwieramy i gotowe. Dobra, teraz czwarty głośnik. No i dobra. Aha, słyszę tego. Tarana. Oj. Może bohaterka tu nie może coś skoczyć. Hmm. To tu utknie w tym kanale. Znaczy to nie w sumie nie jest kanał, tylko... Ciężko powiedzieć, co to jest. No nieważne. W każdym razie... Zombiaki nas gonią. Dobra, biegniemy. O, tu widzę ten głośnik, ale... A to nie... A to zbir, nie ten, nie taran. Jak ja nie lubię z nimi walczyć. W sumie jak na razie... No to mamy tylko cztery rodzaje przeciwników. No w sumie pięć, bo mamy ludzi yy, nieprzemienionych, mamy tarany, mamy zwykłych zarażonych, pędaczy, mamy yy, zbiry i te.
I tarany. Tak? Nie wiem, czy taranu dwa razy nie wymieniłem. Dobra.
Send you to hell!
Okej. No przynajmniej mamy już na nich jakiś, jakąś metodę. Dobra. Tak, mamy szwendaczy, zbirów, tarany, purchawy, znaczy wybuchające i... Dobra. Udało się jakoś. W końcu nie wiem, czy policzyłem. No, jeszcze raz policzmy. Mamy zwykłych szwendaczy, czyli te zwykłe zombie. Mamy tarany, czyli tych, tych dużych. Mamy wybuchające, mamy... Yy... Oj nie. Dobra. Yy... No nie mogę się skupić cały czas. Dobra, jeszcze raz sprób... Kuźwa. Dobra. Mamy zwykłe szwendacze, mamy wybuchające, mamy tarany, mamy wiry. Żywych ludzi, pięć rodzajów przeciwników. No owszem, tam te zwykłe zombiaki są czasami uzbrojone, no ale... No, tylko pięć. Jak na razie. No, podejrzewam, że mogą jeszcze być w dalszej części gry, typu jak pójdziemy tam do dżungli, do którejś tak już wy... do której tak ciągle mamy wspomniane, że ten... Że trzeba będzie się udać. Jakichś ruskich podsłuchać. Właśnie tam w tym... Dobra, tu nie przejdę. Tak, skoń... Dobra. Chyba, że o jakimś rodzaju zapomniałem, bo to możliwe. Bo przyznam się wam, że jak nagrywam, to nagrywam kilka odcinków na zapas, a potem na przykład inną grę gram i albo na, na przykład tej do, ty, przez tydzień nie siadam, czy przez półtora, bo nie mam czasu. Więc to różnie może bywać. Pamięć. Dobra, Garf.
People by the coast can now hear our broadcast. I hope you still have it in you to help.
Okej, co to? A, broń. Dobra, wyrzućmy coś, co jest yy, kiepskie. O, maczeta za dwieście dziewięćdziesiąt obrażeń. Zobaczmy, co to jest za ten gwałtowny pistolet. Ile on ma obrażeń? dziewięćset pięćdziesiąt siedem. A ten mocny pistolet? No, to będzie lepsza. To trzeba ulepszyć. Dobra, gdzieś tu... Ile mam kasy w ogóle? pięć tysięcy trzysta tylko.
Dobra, ale Guard ma dalej kolejne zadanie.
But we still need to activate the speakers in the town center. You up for that?
Dobra, trzy głośniki w Canal Street.
Of course.
Thank you. Make it back in one piece so I know the speakers have been activated.
Dobra.
I'm sure the people in the town center are panicking and need to know where to go.
Dobra. I mnie nie interesuje. Trzecia głowa Cerbera. Kolejne głośniki. Ej, dobra. Takie trochę zadanie... Trochę kurierskie. Może nie kurierskie dosłownie, ale jednak takie. Tej nazad się chodzi. No cóż. Dobra. Tu jest... A, dobra, jest sześć rodzajów przeciwników. Jeszcze są ci zarażeni, co biegną. Wirale w tym Dying Lightie się nazywają. Tak, porównuję te dwie gry, bo obie są z jednego studia. Oj. Skończyła mi się stamina. Mojej bohaterce. No dobra. No i pięknie. A jeszcze mamy sporo czasu na ten odcinek. Więc na spokojnie. Ale tu zrobione zapory. O, mocny pistolet. Tak, to jest ten, co jeszcze jest, nie, co jest ulepszony i ma większą jak na razie ilość tych. Ilość... Yy, jak tu się mam dostać dalej? Hmm. To będzie przed tym. Z tej strony. Ja muszę iść tam, stan tamtą stronę. A dobra, to jest druga drabina chyba. Nie, nie ma. Dobra, w każdym razie zamieniam maczetę na maczetę. A to kwarantanna. Okej. To ten purchawa, wybuchający. Dziad. Dobra. Aha, czyli chyba przeszliśmy tam dalej. Nie, dobra, to co to było cały czas wysza wyszarzone. Oj, kuźwa, ale zombiaków, ja pierdzielę.
Okej. No dobra. Mam apteczek, więc to tak wygląda. I chyba nie mam żadnych koktajli ani nic w tym stylu. Dobra. Dobra.
I bury you.
Dobra. Okej. Okay. Przeskoczmy. Dobra, czyli dało się tutaj wejść, wejść tak po prostu. Po tych, po tych kładkach. No i trudno. Jeszcze raz idziemy. Dobra, spróbujmy teraz tędy tu. Kwarantanna, albo jak było w pierwszym, pierwszym Wiedźminie, krawantanna. Hmm, dobra. Dobra. Dało się tu dostać? Nie. Dobra, czy da się jakoś wyżej jeszcze wejść? Nie. Dobra, chyba trzeba po prostu zejść jednak w tym momencie, albo może jeszcze tak? Uda przeskoczyć? Nie. No dobra, trudno.
No one gets through. We give you nothing. No food, nothing.
Bandziory.
Get the fuck out of here.
Dobra, tu jest ten. Tu jest jakaś drabinka. Próbujemy tutaj wejść. Może jakoś to się sprawdzi. Dobra, wezmę sobie pistolet. Bo coś czuję, że ci bandyci tak, są uzbrojeni.
Die already!
Dobra. Dobra, dwóch ich czy trzech? Trzeci, dobra.
Aj, dobra. Możemy spokojnie wziąć z powrotem nasz... Yy... Możemy z powrotem wziąć naszą maczetę w ręce. W rękę. Mocny magnum. O co chodzi? Coż to jest? Jakiś nóż to jest. czterysta pięćdziesiąt obrażeń? Na tej chwili ma tysiąc. Jeszcze na wyższy poziom. Dobra. Okej. Dobra. Tak, szwendacz i zarażony są dwa osobne, bo już mi się wydawało, że to jest jeden ten sam przeciwnik, ale dobra. To mi się tylko wydawało. Dobra, jesteśmy w strefie kwarantanny tak w ogóle, więc okej. Okay. Dużo tu zombiaków jest.
What's in here?
Tylko oby nie ten, oj.
Okay. Is this thing on? Testing? Testing.
Już do Gerta Granta.
Survivors and I have made it to the city to find food and shelter.
Hmm, no cóż.
We are holding
Szkoda, tu nie ma żadnego tego.
rat-infested building.
Dobra, udało się.
We're trying to fortify it the best we can to keep out,
No niestety nie ma tłumaczenia tych nagrań.
uh, keep out, I don't even know, but it's, uh, <laughs> it's like something out of a, out of a goddamn horror movie.
Żadnego.
It's, it's, it, it's gotta be some kind of an illness, but
Podejrzewam, że ono jest za cicho, żebyście wy nawet je usłyszeli, więc będę gadał normalnie.
uh, things that appear, well, they appear to die, and then they, they get up, they, they rise up, uh, their minds are gone.
Dobra. Mm. Dobra. Kuźwa.
They attack who aren't infected yet, and
Zużyła się. Wiecie, a jak będę jej dalej używał, to mi się po prostu...
it's really crazy, but they eat human flesh.
Jak ma czterysta pięć, dobra. trzysta sześćdziesiąt pięć, a ta ma trzysta siedem.
You hear that? The message.
A ten tasak jest lepszy, dobra, ale on nie ma żadnych dodatkowych tych opcji.
I don't worry. People, people need to know what's happening here.
Dobra.
It's the only reason I keep recording these messages.
Spróbujmy jakoś z tym tasakiem. A zobaczmy, czy tutaj nie będzie jakichś apteczek w tym namio- tych namiotach.
People don't know what the... Oh, shit. Shit.
Nie. O kurtyna. Więcej was matka nie miała?
Wreszcie te wirale. Zarażeni. Oj, jasny gwint. Dobra. Oj. Dobrze. Dobra. O, tu fajnie te, te, te ostrza działają. Oj. Dobra. Yy. A. Dobra, chciałem przyspieszyć, a się nie da. Bo ta moja maczeta jest. A nie będzie już z efektem elektrycznym. Próbuję się wynieść z tej strefy, bo tu na razie nie mam zbyt wielkich szans. O, elektrorycerz. Chyba zdobyłem to osiągnięcie w końcu. O, fajnie zadziałało teraz. Oj nie, dobra. Za dużo ich tutaj. Tu też całkiem sporo. Chodźmy na drabinę. Na szczęście zombiaki chyba nie potrafią się wspinać. Tak mam... Kuźwa! Dobra. Uff, ale się wystraszyłem. Dobra, nie potrafią się chyba po drabinach wspinać. Dobra. I batoniki. Napoje energetyczne. O, jest cegłówka. To bardziej jak pustak wygląda, no ale dobra. Okej. Ale tylko mu ogłuszyło. Okej. Nóż do trzciny cukrowej. A może podziękuję. Dobra, spróbujmy się stąd wydostać. A, tu nic nie ma. No dobra. No trochę nam poziomu wzrosło. Dobra, czyli tutaj się wchodzi. Będę wiedział na przyszłość. Niekoniecznie na tę blokadę, tę bramę, czy cokolwiek to jest. Dobra, mamy niecałe dwieście metrów do tego gościa, Garretta. Sobie pobiegnijmy do niego. O, tu jest gdzieś warsztat. A dobra, to jest w tej zamkniętej strefie. Znaczy w strefie kwarantanny, więc to pomińmy. Hmm. Tak, to maczeta elektryczna. A nie, tu jest jakiś, dobra.
Okej, nasza bohaterka się zmęczyła. Yy.
I kill you!
Dobra. Dobra, jakiś złom. Owocki. Dobra, jest i warsztat. Yy. Dobra. Maczeta żmija, tysiąc dwieście naprawy. A zobaczmy sobie ulepszenia. To jest co? Gwałtowny pistolet? Tak. Aha, dobra. Nie mam pieniędzy. Czemu nie mogę ulepszyć przecież? A, dobra. Koszt ulepszenia dwa tysiące trzysta. Dobra. Coś na złą dane, na złe dane spojrzałem. Dobra, nieważne. Yy. Biegnijmy sobie, bo już nasz czas antenowy kończy. Pobieg-, pobiegniemy sobie. Ej, coś błądzę dzisiaj po tym mieście. Ja nawet nie pamiętam, jak on się nazywa. Czy była nawet wymieniona nazwa, nie pamiętam. Ale dobra, biegniemy. Zombiaki nas oczywiście gonią. Dobra. Oj, dobra. Udało się przeżyć. Tu znowu pełno zombiaków. W siedzibie Garretta. Dobra, przeskakujemy na górę. No i dobra.
We did it! The broadcast was heard all over the town. Now anyone still alive will know where to find sanctuary. Head back to Mother Helen. She'll be needing you at the church. May the Lord protect you.
No dobra, trzecia głowa Cerbera, zadanie wykonane. W końcu. A, dobra, jeszcze nagroda jakaś od niego. Pirania. Projekt. Zobaczmy, co to jest za projekt. Yy. Mm. Mm. Halo, gdzie tu są projekty? Tak, to jest zadanie główne stworzone z Josephem. Dobra, to nieważne. Yy.
Dobra, zobaczmy sobie. Znaczy, w sumie nie, pa, pa, wyświetliłem wam zadania, ale tym zajmiemy się już w następnym odcinku. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego, zachęcam do łapkowania, napisania komentarzy, do subskrypcji kanałów, a także oglądania kolejnych odcinków Shards of Life. Życzę wam wszystkiego dobrego, cześć.